Cześć Wam, dzisiaj Grand Theft Auto San Andreas w wersji na PlayStation dwa. Jest to edycja Platinum, czyli The Best of PlayStation dwa. Gra miała swoją premierę na PlayStation dwa jako pierwsza i było to dwudziestego szóstego października dwa tysiące czwartego roku w U S A i dwudziestego dziewiątego października dwa tysiące czwartego roku w Europie. Oceny, jakie otrzymała ta gra, to oczywiście jest, e, przez Game Ranking oceniona na dziewięćdziesiąt pięć procent i osiem setnych, znaczy dziesiątych, a na I G N, I G N sam ocenił tą grę na dziewięć przecinek dziewięć dziesiątych na dziesięć, czyli jest to chyba jedna z najlepszych gier na PlayStation dwa. Co do samego, co do samej wersji Platinum, która właśnie tutaj się znajduje, e, jest to akurat nowsza wersja Platinum, gdyż były jeszcze starsze wersje i różniły się nieco od tych, e, nie, różnią się nieco od tych, od tych nowszych. E, w ogóle PlayStation dwa Platinum, czyli The Best of PlayStation dwa, jak to już wcześniej powiedziałem, dostają się tylko najlepiej sprzedające się gry, e, i dostają one właśnie ten tytuł platyny. San Andreas akurat na P S dwa z-, zniszczyło pod tym względem konkurencję. Sprzedali oni ponad dwadzieścia milionów kopii na samo PlayStation dwa. By dostać Platinum, e, wydawca musi sprzedać minimum jeden milion kopii, co oczywiście G T A San Andreas udało się ze sporą nawiązką. E, no i po prostu Platinum charakteryzuje się srebrno-szarym właśnie tłem, który tutaj zresztą widzicie. E, nie ma ono miejsca w środku, co zresztą Wam zaraz pokażę, na, e, kartę pamięci. E, no i tak jak mówiłem wcześniej, są dwie wersje wydawnicze Platinum na P S dwa. Jest tutaj akurat ta nowsza. W przypadku starszej to akurat zobaczycie dopiero, kiedy będę Wam pokazywał Vice City lub G T A trzy, bo tam akurat były dwie wersje wydawnicze. No i to tyle, no przejdźmy, bo jeszcze dodam właśnie, że to jest wersja oczywiście P A L, co zresztą tutaj widać. Dobra, no to przejdźmy do opisu samej okładki. No oczywiście mamy logo PlayStation dwa na srebrnym tle, czy tam platynowym, logo PlayStation, P A L, typowa okładka dla San Andreas, którą już kiedyś opisywałem. osiemnaście plus od PEGI, Platinum, The Best of PlayStation dwa, logo Rockstar Games. Tutaj też charakterystyczne dla Platinum wersji logo PlayStation dwa na srebrnym tle, Grand Theft Auto San Andreas na czarnym tle. <clears throat> Z tyłu informacja Only the best selling games qualify for Platinum, czyli tylko najlepiej sprzedające się gry kwalif-, kwalifikują się na platynę. No i oczywiście screeny z G T A San Andreas. Mm, mamy oczywiście osiemnaście plus i przemoc od PEGI, Rockstar North, Rockstar Games, Interscope Records, Dolby Pro Logic, hologram z PlayStation dwa, D V D-ROM pięćdziesiąt, czyli jest to wersja brytyjska. Do samej okładki to postaram wam się ją szybko opisać, mimo że już robiłem to wcześniej. Jest to policyjny Maverick, Lo-, e, Los Santos, czy, e, no po prostu jeden z członków gangu Los Santos. Tutaj mamy, e, eight Duba?
Bidoof, a przepraszam, Bidoof, czyli jeden z balasów. Tutaj mamy e, Rochelele, tutaj mamy The True, czyli e, jeden z hipsterów właśnie z San Fierro, z tego co pamiętam. Tutaj nawiązanie do kasyna, tutaj tramwaj San Fierro, Caesar, no i e, Gangs Los Santos, czyli Grove Street, wojna gangów akurat. Dobra, przejdźmy do otwarcia pudełka. Prezentuje się to w ten sposób. Typowa właśnie również dla płyt z serii Platinum, srebrna płyta, tak można powiedzieć chromowana nawet. Znajduje się na niej właśnie napis Platinum, logo Rockstara, B B F C i napis Grand Theft Auto San Andreas oraz PlayStation i P A L. Jak widzicie, właśnie tutaj już w przypadku pudełek na PlayStation dwa był, było miejsce na kartę pamięci, w wersji na Platinum tego nie robili. Tutaj mamy taką książeczkę, jest ona inna niż w wersjach na po prostu PlayStation dwa, ale zwykłe, gdyż tam są jako poradniki po mieście, z tego co pamiętam. Tutaj to też w sumie działa tak samo, tylko tyle, że tutaj jest to inaczej pokazane trochę. No i po prostu jest inna okładka. No i oczywiście reklama The Warriors, tutaj sklepy z Los Santos. Drugą rzeczą jest plakat. Tym razem nie z, nie z Tenpennym, jak to ma miejsce najczęściej, tylko właśnie jest tutaj duże, duża okładka po prostu, po prostu San Andreas. A tutaj mamy mapę oczywiście całego stanu. To tyle, co znajduje się w wersji Platinum na PlayStation dwa. Jeśli podobał Ci się ten filmik, nie zapomnij subskrybować mojego kanału i polajkować mojego profilu na Facebooku. Pozdrawiam.